Putin stwierdził, że po niedawnym ataku na Kursk nie ma już mowy o negocjacjach pokojowych z Ukrainą. Putin oskarżył Ukrainę o prowadzenie bezwzględnych działań wojennych, które mają na celu zniszczenie infrastruktury cywilnej oraz wywołanie paniki wśród ludności cywilnej. O ironio. Jego zdaniem Ukraina, wspierana przez zachodnich sojuszników, świadomie dąży do eskalacji napięcia, próbując jednocześnie poprawić swoją pozycję negocjacyjną. Rosyjski przywódca podkreślił, że pomimo ukraińskich ataków rosyjskie operacje ofensywne w Donbasie nie tylko nie zwolniły, ale wręcz przyspieszyły, co ma być rzekomym dowodem na skuteczność działań rosyjskiej armii. Nie da się zaprzeczyć, że sytuacja w regionie Kurska jest poważna, ale Putin najwyraźniej stara się ją pokazać w taki sposób, aby Rosja nadal była pokazywana jako silna i zdeterminowana, aby bronić swojego terytorium przed ukraińską agresją. Nie da się zaprzeczyć, że słowa Putina brzmią dla nas absurdalnie, ale kluczowym wnioskiem, jaki można z nich wyciągnąć, jest to, że w obliczu tych wydarzeń jakiekolwiek dyskusje na temat pokoju w tym regionie wydają się mało prawdopodobne. Co jest jednak sporym krokiem w tył, zważywszy na fakt, że jeszcze do niedawna dywagowano na temat ewentualnej daty albo lokacji takich rozmów pokojowych. Putin dał jednak jasno do zrozumienia, że dopóki Ukraina będzie prowadzić działania wojenne na terenie Rosji oraz kluczowej infrastruktury tego kraju, negocjacje nie mają sensu. Ostatecznie jego wypowiedź sugeruje, że Rosja jest gotowa na długotrwałą konfrontację, jeśli będzie to konieczne do osiągnięcia strategicznych celów. Jak myślicie, czy konflikt na Ukrainie ma jakąkolwiek szansę na zakończenie w tym roku? Czy może jest to już wojna na wyniszczenie, która zakończy się dopiero w chwili, gdy jedna ze stron nie będzie już w stanie oddać? Zapraszam Was do sekcji komentarzy, zachęcam do subskrybowania, klikania w dzwoneczek i życzę Wam wszystkim udanego dnia.